Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Drugie zwycięstwo w tegorocznym sezonie drugiej ligi odniosły zawodniczki S P R U Kępno. W sobotnie popołudnie pokonały we własnej hali Spartę Gubin trzydzieści do dwudziestu czterech. Spotkanie rozpoczęło się z półgodzinnym opóźnieniem, a jakby tego było mało, w trakcie drugiej odsłony były problemy z tablicą świetlną. Okoliczności chyba nie podziałały dobrze na obydwie drużyny, bo to nie był dobry poziom szczypiorniaka. Było sporo chaosu, a momentami nawet ślamazarnej gry. Nie przeszkodziło to jednak zawodniczkom trenera Grzegorza Markiewicza odnieść pewne zwycięstwo.
Ciężko nam się zawsze gra ze Spartą Gubin. Mają taki specyficzny styl gry i nam no, strasznie nam nie leży. Bo tak wolno grają, wolno usypiają, usypiają i nagle, nagle kończą akcję rzutem na bramkę i jest bramka, tak? No, zawsze do tej pory, zawsze z tym przeciwnikiem, no zawsze się męczyliśmy, tak? Tam szóstką, siódemką wygrywaliśmy, ale to nie było takie proste, tak? Ja się cieszę, że w tym meczu zagrały wszystkie dziewczyny i każda zawodniczka dołożyła swoją cegiełkę do, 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 do tego wyniku, bo praktycznie cała dwunastka grała. No, dziewczyny wiedzą, co źle zrobiły, zapominamy o tym meczu, chociaż momenty były bardzo fajne, przećwiczyliśmy kilka sytuacji, no i bierzemy się do roboty.
Generalnie po dużym korku pod Wrocławiem, pod kątami wrocławskimi, yy, zamiast trzy i pół godziny jechać, jechaliśmy pięć godzin i to jest yy, chyba przyczyna główna, że troszeczkę za wolno graliśmy, trochę dziewczyny wysiedziały się w autach. Nie?
Osiem bramek dla S P R U Kępno rzuciła Paulina Skowrońska, siedem Martyna Orzechowska, sześć Oliwia Sobczak, po trzy Monika Juszczak i Weronika Przewdzięk. Dwie bramki dołożyła Natalia Czarczyńska, a jedną Alicja Kaleta. W trzeciej serii spotkań rywalem naszego zespołu będą Pyrki Poznań.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.